Dzień dobry.
Szczęść Boże.
<laughs> Co tam?
Jak tam?
Cześć, witam wszystkich serdecznie, Wiewiór z tej strony. No co, wypad szybki po pracy, Pogoria trzy Molo. Jakoś lubię z tego miejsca tu nagrywać. Nie wiem czemu, ale tu jakoś lubię nagrywać. Więc <laughs> kolejny raz z tego samego miejsca. No zobaczymy, potuptamy. Widzę, że tu już te boje pościągali, więc potuptamy. Zobaczymy, co tu teraz powyłazi. Nie ma ludzi. Nie ma ludzi. Dmuchańce jeszcze są. Te dmuchańce mogliby już zwinąć w końcu. No dobra. No to co? Nie przedłużamy do pierwszego sygnału. Startujemy. Rafał miał być, ale go nie ma dzisiaj. O, zwiadowca Odyna. <laughs> Zwiadowca Odyna, pozdrawiamy. Dobra. Nie przedłużamy do pierwszego sygnału. Kulkę dziwną. Bo to był kolczyk kiedyś. No dobra. Myk do fantu. Do następnego. Jakaś monetka, pewnie dwa grosze albo pięć. O, dwa grosze. Na szczęście i myk do fantu. Do następnego. Zobaczcie, to na oko znalazłem. I to jest taka gwiazdeczka. O. Coś się tu działo. Ładna, ale niestety nie rdzewa. No ale jest. Myk do fantu, biżu to biżu. Do następnego. A jeszcze takie cacuszko mu wyciągli. Obrączuśka, ale nie rdzewa. Nie rdzeweczka, no ale ładna. Ładna nierdzeweczka. Myk do fantów. Do następnego. O, ale jakieś okulary takie. Taki sygnał był. Jakieś dziadostwo rozwalone. No ale są. Myk do fantów. Do następnego. Się do śmieciurów poszło. Bo jakiś kolczyk to był kiedyś.
O, chyba kolczyk to był. Dobra, myk do fantów. Do następnego. Grubszy nominał. <laughs> Ziko, ziko. Świeżynka, myk do fantów. Do następnego. O jest, biżu. Biżu, biżu, biżu. Z takim kamieniem. Może być sreberko. Sprawdzimy bliżej później. Myk do fantów do następnego. Następne delikatne sreberko. Zapięcie do kolczyka. Bałwanek, jak się tam mówi. Myk do fantów. Do następnego. Ratuję. Pinziko. Piątunia wpada. Hehehe. Myk do fantów. Dawno nie było. Do następnego. Kończymy. Jeszcze trochę i wyłażę. Zobaczymy. Może co wpadnie, to się włączę. A nie, no to jeszcze gdzieś zrobimy wypad jakiś. No, na żywo. Kopnijmy. Nie ma nic, sygnał duch. A nie, jest. Menel ring. Dobra. Dobra, jak coś to coś pomyślimy. Cześć, witam wszystkich serdecznie, Wiewiór z tej strony. No, parę dni później, dwa dni później bodajże. Drugą stronę Pogorii Trójeczki będziemy robić. Które potuptamy po tej stronie. Po lewej, bo ostatnio my tam chodzili, nie za bardzo wyszło. A teraz tu potuptamy. Zobaczymy. Także co, do pierwszego sygnału i zaczynamy. Dobra, pierwszy sygnał. Papieros do śmieciówki. Mhm. Do następnego. Taką z nierdzewki wytarmosiłem. Nita nierdzewnego. Myk do fantów. Do następnego. Kawałek biżu, takie z kamyczkami, coś z bransoletki dziadowskiej. Dobra, takie malusie. Myk do fantów. Do następnego. To jest to, czy nie? Zobaczcie.
Jest. Są punce. Ale piękne. Ale niesamowite. Jest. Są punce, jest złoto. Jest. <laughs> Jest złoto, ale piękny kolczyk. Pięknie. Myk do fantów. Do następnego. Jest. Na żywo wam tu się włączam. Jakiś taki w miarę sygnał. W miarę sygnał, zobaczmy. Co tu jest? Czekajcie, zobaczmy to powoli. Nic. Ale coś tu jest. Mhm. Bardziej podbierzmy. Sicie. Zobaczmy. O! <laughs> Na żywo wam wykopałem pierścionek. No ale niestety miedziucha. Dziwnie bił, bo otwarty, nie? O, miedziucha, nie ma. Ale coś tam pisze. Więc zobaczymy potem. Coś tam pisze, ale nie wiem. Ale miedziuszka, ale jest. Myk do fantów. Do następnego. Mamy jeszcze, ale co to jest kolczyk, ale... O, ładny. Ładny kolczyk. Śrubki też ma. Sreberko chyba. Ale ładne, takie drobniutkie. <laughs> Myk do fantów. Oczywiście. Do następnego. Coś ciekawego mamy. Medalik z krzyżem i z różą. Ładne. To jest ładne. Myk do fantów. I tu Bozia jeszcze jest z Jezuskiem. Myk do fantów. Do następnego. Już miałem wyrzucać sito, a tu jakiś taki kolczyk. Ale sreberko tu ma. To zapięcie srebrne, co do ucha się wsadza, to chyba będzie sreberko. Dobra, myk do fantów. Do następnego. Dobra, widzę, widzę, widzę.
Taka gwiazdka malusia. No dobra. Myk do fantów. Do następnego. O. <laughs> Kolejna obrączka, no ale nie rdzewa. No. Dobre i tyło, panie. Myk do fantów. I do następnego. Co? Kończymy powoli. O. Jakiś sygnał, ale głęboko. Zobaczmy, może to wylezie. He. Dobra. Kończymy. Do zobaczenia na podsumowaniu. Dwa wypady, najpierw tamta, teraz ta strona, no. Dobra, do zobaczenia. Ale woda w miarę ciepła jeszcze. Jeszcze da się wytrzymać. Grzybów nie ma, bo tak ta akcja grzyby będą. Ale nie ma, dobra. Kończymy. Nawijanie i gadanie.